Cześć, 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 siemano, z tej strony Maxon i jestem na serwerze MINECRAFT i chodzę sobie tak ogólnie w mojej dziadowej zbroi. Yeah. No i tak, to jest pierwszy odcinek na moim koncie. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie subną, ale tym, którym też się nie podoba, też pozdrawiam. I tak, chodzę sobie na razie po takim, tak próbuję coś włóczyć, coś znaleźć, nie wiem. I przespaceruję się na spawna. I jestem na spawnie. Tutaj są, co to? Ukośnik warła, aha, dobra. Teraz to, co widzicie na ekranie. Dajcie suba masterna, no ty, YouTube. Polecam. Dajcie mu suba, naprawdę. Serio mówię. Teraz schodzę tutaj, ponieważ naprawdę, na serio, nigdy jeszcze tutaj nie byłem, a dużo długo już tu gram, a jeszcze się tu nigdy nie byłem. Co to? Admin nie odpowiada za stracone EQ i inne rzeczy. Możesz tylko prosić o dzień i noc? Nie proś nic od admina albo ban, nie przeklinaj, admin to nie taksi, nie tepa. Szanuj innych graczy, baw się dobrze, X-ray nodu zabroniony. No ale rygory. Dobra, chodźcie, idziemy na górę. Po co się będziemy tutaj walić z tym? Czekajcie, sprawdzę jeszcze, ile mam FPS-ów. A z czego co widzę, to mam w miarę FPS-ów. No i bardzo dziwi, bo ostatnio mi coś strasznie spankowało FPS-ów w Minecrafcie. Mam sobie taki spawn fajny. Idę ogólnie teraz, idę na warp działki, które działki nie mam, bo oczywiście adminom się nie chce iść, żeby mi dać. A jak już komuś się zechce, to nie wie jak dać. I no ogólnie subujcie mnie. Subskrybujcie, łapkujcie. Osobiście wolę to pierwsze. O, właśnie wbił gość, który mi da działkę. Jestem bardzo z tego happy. Dobrze, więc w takim wypadku to kończę ten odcinek. Na razie, siema. Widzimy się za 2 dni, góra tydzień.